Pamiętacie może odcinek, w którym kupiłem Resource Packa za 100 zł? Ja pamiętam, tym bardziej mój portfel pamięta, on mi nie pozwoli tego zapomnieć. Obiecałem wam wtedy, że jeśli dobijemy pod tamtym odcinkiem 500 łapek, to kupuję najdroższe shadery, które też kosztują 100 zł. No i co? Wbiliście. Niestety. Ej, no ale to jest smutne. Pod innymi odcinkami proszę was, żebyście dobili 300 łapek, to nie możecie, ale jak chodzi o wydawanie kasy, to zawsze wbijecie. No dobra, no idziemy kupić. Także jesteśmy na stronie Continuum Shaders, gdzie możemy kupić wczesny dostęp do ich shaderów za $25. Co ja robię ze swoim życiem? Po zdjęciach to wszystko wygląda genialnie, ale czy to jest warte 100 zł? Przekonamy się. Nie wspomniałem wam jeszcze chyba, że te shadery współpracują z tym teksturpakiem, który kupiliśmy ostatnio, także sprawdzimy, jak to razem wszystko funkcjonuje. Ale stwórzmy jakiś świat na początek. Drogi świat. To chyba jest dobra <laughs> nazwa, zdecydowanie. Jak to mi się jeszcze nie załaduje, to ja naprawdę będę zły. Naprawdę będę bardzo zły, ale idzie wszystko w dobrą stronę, uwaga. 80% mamy, to zostawcie łapę w górę i lecimy! Co ja za dźwięki wydaję w ogóle? Nie mam pojęcia. Wow! Dobra. Od razu wam mówię, na pierwszy rzut oka jestem pod mega wrażeniem. Te drzewka już znamy z wcześniej, czyli znamy z tamtego teksturpaka, który poznaliśmy wcześniej, ale ogólnie, tak jak to odbicia daje to światło, jest po prostu epickie. Sprawdzimy, co my tutaj w ogóle mamy za rzeczy. Aż sobie muszę render distance zmniejszyć, bo mój komputer nie wytrzymuje. Sprawdzę aż ile mam FPS-ów, uwaga. O 76 FPS-ów, no dobra, styknie. Jak wygląda woda, powiedzcie mi? Właściwie taką wodę mogliśmy spotkać już na innych shaderkach, mimo wszystko zawsze robi ona wrażenie, spójrzcie, jest piękna, ale co chyba jest najlepsze, to jest to światło, wow! Dodali chyba w międzyczasie trochę bloków, tak mi się przynajmniej wydaje, bo ich wydaje mi się, że nie było wcześniej na tym texture packu, ale jeśli chodzi o texture pack, to wbijajcie na poprzedni odcinek z tej serii, macie go w prawym górnym rogu ekranu w karcie. Texture pack najdroższy w Minecraft za 100 zł, tam sobie to wszystko możecie obczaić, a my lecimy dalej obczajać, jak to wszystko tutaj wygląda! Ale tu się świetnie teren wygenerował, aż tu muszę normalnie spojrzeć, jak to wszystko wygląda, tylko włączę sobie może inny czas, na przykład dajmy na to 11 tysięcy, wcale nie włączałem go wcześniej, ale zobaczmy, jak to wszystko tutaj się prezentuje. Otóż jak tu wszystko ładnie świeci, to jest po prostu pięknie. No ale nadal nie widzę, żeby to było warte 100 zł, to bez przesady. Dobra, biorę pochodnie i wbijamy do jaskini, sprawdzić, jak to tam wygląda. No dobra, zapowiada się całkiem fajnie. Czy to jest koniec tej jaskini? Nie. Okej, no jak jaskinia, jak jaskinia swoją drogą, oprócz tego, że mamy creepery. Cześć panie creeperze, dzień dobry. Czy coś ciekawego tu zobaczymy, oprócz tego, że tu jest ślepa uliczka? Nie, ale ogólnie światło to jest naprawdę genialne na tych shaderach, no ale to chyba nie chodzi tylko i wyłącznie o światło. Choć no przyznajcie, jak spojrzymy na te drzewa i jeszcze na to słońce, które tam jest z tyłu, to nie wygląda kompletnie jak Minecraft. Jejku, to jest przepiękne. W sumie jestem ciekaw, jak to wszystko prezentuje się w nocy, także zaraz się przekonamy, bo się tutaj powoli robi nocka. No i to będzie ostateczny test dla tych shaderów. Chciałem zrobić sobie jeszcze domek, ale tu jest już tak ciemno, że nic nie widzę kompletnie. Ale niebo to jest mistrzostwo świata. Czy wy widzieliście ten zachód słońca przed chwilą? Jak to wyglądało? Czemu się robi tak ciemno? No nie, <laughs> ej, tu nic nie widać! Halo, gdzie jest księżyc w ogóle? O co chodzi? Przecież tu kompletnie nic nie będzie zaraz. No, Jestem na środku doliny. Nie ma księżyca. Nie ma niczego. Zobaczcie, zniszczę pustynię. To jest ciemno. I ja po prostu nie wiem, jakim cudem twórcy nie przewidzieli czegoś takiego jak księżyc, ani gwiazdy. Nie wiem, czy to jest kwestia pogody, jak aktualnie jest na tym serwerze? Nie, nie na serwerze, na moim świecie. Czy mamy po prostu jakąś bezgwiezdną pogodę, czy jak zmienię na przykład na weather, nie wiem, dajemy sobie deszcz i zobacz, albo nie, burzę dajemy sobie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać burzę. O, swoją drogą, deszczyk spoko wygląda. No nie, no nic nie widać kompletnie, jak zniszczę tą pochodnię, to to jest ciemno jak wiecie sami gdzie. Nie no, nie wytrzymam, dajemy sobie dzień i sprawdzamy, jak wygląda deszczowa pogoda tutaj. O, tu jest przy okazji moje żelazo, które postawiłem wcześniej. No deszcz jak deszcz, słoneczko tutaj fajnie też w tym deszczu wygląda. Co tu się dzieło z tym deszczem? Czy widzieliście jakieś takie dziwne kształty, które ten deszcz robił przed chwilą? Nie, dobra, chyba mi się tylko wydawało, bo tutaj ich teraz już nie ma. No ale no dobra, ogólnie sprawa wygląda następująco. Wracamy szukać księżyca, bo coś naprawdę jest nie tak. No spójrzcie, zachód jest ogólnie przepiękny. To trzeba akurat przyznać twórcom, ale idźmy sobie na samą górę, zobaczyć, jak tutaj wygląda cykl dnia i nocy, bo nie wiem, czy wiecie, ale jak wejdziemy odpowiednio wysoko tutaj w świecie Minecrafta, to będziemy widzieć całe niebo i mam nadzieję, że tym razem też się uda i będziemy to wszystko widzieć, zaraz się zresztą przekonamy. Choć może do celów eksperymentalnych włączymy sobie dzień. Tepnąłem się właśnie 5000 kratek ponad ziemię i widzę słońce, nie widzę księżyca, zobaczymy, co się stanie, jak włączę teraz noc. I czy jest tutaj księżyc? Nie, nadal jest ciemno, jak nie powiem gdzie. Co jest z tym Minecraftem nie tak? Co jest z tymi shaderami, że tu jest tak ciemno? O nie, tutaj coś jest? Nie, to po prostu obróciłem się o 360 stopni. Czemu to nie ma gwiazd? Czemu tu nie ma niczego? Jestem zdegustowany. Teraz sobie muszę jeszcze troszeczkę pospadać, bo byłem 5000 kratek nad ziemią, to nie jest tak prosto stamtąd zlecieć. Ale ile mam FPS-ów w tej przestrzeni kosmicznej? No to mi się podoba, tak mógłbym akurat cały czas. Dobra, 300 kratek i widzę już ziemię. Mamy to! Jest, misja zakończona! Udało się dotrzeć z powrotem na ziemię. Nic mi się nie stało, widzicie, spadłem z 5 kilometrów i kompletnie nic. Jestem człowiekiem z żelaza normalnie. W sumie prawda, jestem golemem, to pasowało kompletnie to, co powiedziałem przed chwilą. Mam pewien pomysł. Zróbmy sobie takie małe testowe pomieszczenie, z żelaza oczywiście, bo z czego by innego. I zobaczmy, jak wygląda glowstone albo inne takie świecące rzeczy na tych continuum shaderkach. To będzie wyzwanie, serio, spójrzcie. Akurat glowstone, nie glowstone, sorry, bloki żelaza mają taką teksturę, która no, odbija wszystko dookoła, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać i zapalimy tutaj zaraz jakąś tajemniczą lampkę. Przede wszystkim zamknijmy się w tym pięknym pomieszczeniu. Zrobiło się ciemno, jak normalnie byłaby noc, pięknie. Weźmy sobie glowstone na początku i postawmy go gdzieś w tym miejscu. Wow! No dobra, taki efekt jest piękny, muszę to przyznać, wygląda to genialnie. Weźmy sobie teraz na przykład jeszcze latarnię morską. Gdzie ona jest w ogóle? Tu ją mamy, dobra, mamy latarnię, niszczymy glowstone, kładziemy latarnię. Jejku, jak to pięknie wygląda, jak ja to jeszcze szybko okryję wszystko szkłem dookoła, które to prawda nie ma tekstury, ale no szkoda, okryję sobie je szkłem.
I teraz jak mogę stąd wyjść tak właściwie i zrobić sobie tutaj taką dziurkę, nie wiem, po co to robię, tak szczerze mówiąc. Zróbmy sobie jeszcze coś takiego. Postawię sobie w takim razie tutaj latarnię morską, wejdę do środka, oczywiście zaczął padać deszcz, bo jakby to inaczej. I to teraz zakryję szybą, jak to się prezentuje? Nie, no teraz już się nie prezentuje fajnie w sumie, teraz to nie no, też spoko, jak tutaj na to patrzę, wygląda to jak taka lampa, nie wiem, lampa do robienia zdjęcia albo coś w tym stylu. Jej, jak to przybliżam, to zgasa. Okej, w sumie śmieszne. Jeszcze pochodnie gdzieś tu postawię? No pochodnie też daje taki fajny efekt odbijania się, no ale to nie jest to samo, co jak był glowstone, no. Co to się za burza tam zrobiła na zewnątrz? Jak tu jest jasno, o kurde bele, normalnie. Na chwilę oślepłem. Chciałem sobie jeszcze szybko wlecieć do oceanu, ale no tak coś chce Minecraft, że nie mogę go znaleźć, więc szukamy, szukamy, szukamy. Nie, to jest tylko rzeka. Dajcie mi ocean. Czy jak pójdę z rzeką, to znajdę ocean? Mam nadzieję, że tak, choć tutaj wszędzie jest tylko rzeka. No to popłyniemy sobie tym pięknym lazurowym kolorem rzeki. Jejku, ona w sumie przypływając jest też piękna. Ej, naprawdę, jest bardzo ładna. I tym bardziej z tymi teksturami. Glony co prawda nie mają tekstur, ale wygląda to epicko. Jestem ciekaw naprawdę, jak to wygląda na pełnym morzu, tylko muszę je znaleźć. Gdzie ono jest? Powiedzcie mi. A co się stało z tą lawą? Czemu ona jest taka ciemna? To coś ewidentnie jest nie tak. Coś się tutaj ze światłami zepsuło. Choć co prawda, no nadal jest to tylko wczesny dostęp, więc pewnie sporo tu się jeszcze zmieni do pełnej wersji. Morza nie mamy, ale jest jakieś takie większe, większe jeziorko. I ono razem z tym słońcem wystającym z nad brzegu, nad wody, wygląda epicko. Patrzcie na te cienie, które rzucają te kałamarnice. Jak to super wygląda! Naprawdę, w takich momentach jak teraz, jestem zdania, że serio warto było wydać tą kasę na te shaderki. No ale no jednak, wow, widzieliście, jak mi się rozszczepiają te macki, jak to super <laughs> wygląda? Czemu ja się tym jaram? Nie wiem, ale to jest przepiękne. I tak samo jak to wszystko, co tam wystaje z nad wody. I teraz powinniśmy jeszcze mieć taki efekt przy wyjściu, że wszystko jest rozmazane. Wiem, że na którychś shaderkach tak jest. Tepnąłem się na jakieś mega dziwne kordy i jest morze! Superancko, mamy to, tylko takie płytkie, chciałem trochę głębsze. Ej, no dajcie mi głębsze morze, dobra, tu jest trochę głębiej. No i wygląda to tak samo jak w jeziorze, w sumie to niepotrzebnie się tepałem. No ale no dobra, no to posłuchajcie. W takim razie, w tym morskim akcencie zakończymy sobie ten odcinek. Także dziękuję wam mega serdecznie za oglądanie. Pływając to wygląda jeszcze bardziej epicko. Dzięki, mam nadzieję, że zostawiliście łapeczkę w górę i jako, że pamiętajcie, to był drogi texture pack, jak dobijemy 500 łapek, to może kupię sobie jeszcze jakiś, ponieważ jest ich jeszcze sporo z tego, co widziałem, między innymi jakieś z ray tracingiem i tak dalej, i tak dalej. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, pamiętajcie, odcinki do 6 stycznia, czyli do czasu, kiedy wszyscy mamy mniej więcej wolne, będą o 9:00. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć codziennie. I tyle, cześć, do jutra, cześć! Uhuhu!